Hej, witajcie kochani, to my, nasza rodzinka, nawet Lola siedzi grzecznie przez minutę.
Cześć.
O, już gdzieś chce iść. Dzisiaj był super, mega udany dzień dla nas, ponieważ został nam podłączony szybki internet, na który zapowiadało się, że w ogóle nie ma szans, bo nikt nam nie chciał podłączyć, ale się udało. I to jeszcze mamy w sumie ten taki najtańszy ze wszystkich, jakie były na rynku, połowę ceny. A przede wszystkim to założono nam licznik wody i to teraz wieczorem już myśleliśmy, że nie ma nadziei. Dzwoniła nasza prawniczka, powiedziała, że będzie dzisiaj woda podłączona, natomiast była godzina 17 i tu nic, ale potem zadzwoniła jeszcze raz i powiedziała, że pan przyjedzie, tylko musiałem do niego wyjechać pod nasz lokalny sklep, bo nie za bardzo wiedział, jak tutaj trafić. Także mamy wodę, oboje skoczyliśmy do wanny, wzięliśmy zimny prysznic, na razie mamy tylko zimną wodę. Terma jest w drodze, podłączymy ją, miejmy nadzieję, w ciągu najbliższych 2 tygodni, jak tylko wyremontujemy pomieszczenie, w którym ma wisieć. Oprócz tego przyjechała dzisiaj jeszcze pralka, zmywarka, kuchenka mikrofalowa. To też trzeba jeszcze zamontować. Mamy już działającą lodówkę, piekarnik, kuchenka też jest w sumie mikrofalowa podłączona, kuchenka zwykła, elektryczna. Także jutro się wprowadzamy, mega się cieszymy. Nakręcę jeszcze w późniejszym czasie taki dłuższy filmik, jakie mieliśmy właśnie problemy z podłączeniem wody i prądu. Ale na razie to jest po prostu radość taka szczera. Bardzo się cieszymy. Także jutro wprowadzamy się i będziemy tutaj spać już. I to będzie nasz dom. Trzymajcie się, pa pa.
Pa.
Pa, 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 pa. <laughs>